Siemano!
Zdrawstwujcie!
Zdrawstwujcie!
No, no.
<laughs> I co, kiedy ostatnio jeździłeś?
Ostatnio co jeździliśmy.
Osta- o!
Ostatnio co nad kanałem byłem się przejechać i się w tych piaskach tam zakopałem pod miastem.
Aha, tak, tak, ja, ja.
To było
To trochę stało, nie?
sześć tygodni.
To co, czekamy za Marcinkiem.
A ja pisał, że się może spóźnić.
Czerwone rumaki przygotowane do sezonu. Czekały w garażu. Ciepło dzisiaj, fajnie jest, nie? Ostatnio to było zimno, ostatnio to piździało, ci powiem.
Ty też masz te Chinki C S T założone.
Co? No, no. Dokładnie. Ja już go chyba, nie wiem, z pół roku nie byłem, albo lepiej. O, jedzie Marcinek chyba. Jedzie, jedzie.
Ostatni czerwony.
Tak jest, ostatni czerwony. A Krapowik daje radę.
O, nawet czerwone rękawiczki.
Siema, siema. Pierwsze odpalenie po, po tym? Po zimie?
No wszyscy, wszyscy.
Wszyscy, cztery, nie? Chociaż trochę gorąco się zaczyna robić, nie?
Nie?
Ale chyba lepiej tak trochę cieplej niż zmarznąć po drodze.
No raczej.
Zawsze można coś rozebrać, nie? W drugą stronę już jest gorzej.
A z powrotem na samych gaciach.
<laughs> Kiedyś tak trzeba zrobić, nie? Na waleta wszyscy.
Yeah.
Się przejedziemy przez miasto. <laughs>
Gdzie jedziemy?
No rundkę chyba tylko tak sobie zrobimy, wiesz. Tak po prostu się przejechać. To nie będziemy gdzieś jechać dalej, nie? Co, Pieczyska pojechać? Nie, to...
Ma to sens.
Pieczyska?
No pewnie.
To co, jedziemy? Dojechaliśmy do Bożenkowa. Teraz będziemy skręcać w lewo na Samociążek i z Samociążka na Pieczyska. Stówka, moment. Także Malaguti idzie na czwóreczce. Najlepiej tak do stówki na czwóreczce. Jak przypierdzieli to uh. O, tutaj trzeba zwolnić, bo kiedyś wracałem, to się jeleń gościowi wbił w przednią maskę, także nie polecam. No jedziemy sobie w czwórkę, tak fajnie się zorganizowało. W sumie to taki spontan moim zdaniem. I całkiem zapomniałem o moich ochroniaczach na kolana. Raczej bardziej ocieplaczach niż ochroniaczach. Ochraniaczy. O, wysiadł mi hamulec nożny, super. Zajebiście. Także zostałem tylko z przednim hamulcem. A ja i tak tego nożnego prawie w ogóle nie używam, tylko przedni. No buty mam zajebiście mokre.
Nieźle. <laughs> Co?
Ende Gelände.
Ja pierdzielę, ślizgo, zobacz moje buty. W tą kałużę się wpierdzieliłem. Cały mokry.
Ja se tak jechałem.
<laughs> Widziałem właśnie, dlatego też tak, tak, też tak zrobiłem później.
Tak zajebany. Nie, ja jestem cały zajebany.
Ja tak samo.
A on tak chlapie. Ty nie.
No ja go blok...
On tak napierdala.
Ja go dlatego wyprzedziłem, bo ja za nim jechałem.
Ja mówię, co jest coraz ciemniej do chuja.
Ja tylko...
On nie, on nie. Ani ty, tylko on. Ja nie wiem jak ja. Ale on to napierdala fest. Ja mówię, co jest?
No i ja jak jechałem, to też trochę się cofnąłem, tak patrzę, tak przyspieszyłeś, struga, uuu. Wiesz, to jest kwestia opon.
Pewnie tak. Jak tam zadowolony?
Chociaż zobacz, on ma tutaj...
No, z tych, z wanetek?
No.
No zobacz, jak one grzeją ładnie.
No ja wiem, bo miałem tej firmy kiedyś.
No.
Kurde. Super. Aż się przeraziłem, jak zdjąłem rękawiczki i dotknąłem bez, to aż się przeraziłem. Trochę ten.
Wieją, wieją, wieją.
Tak w rękawiczkach nie czuć, ale bez to aż za mocno. No i przejechaliśmy do Zakopanego. <laughs> Z Bydgoszczy. Tak ładnie, patrz, kurde, ale świetnie.
Gór nie ma, ale też jest fajnie.
Co? Super. Która to jest godzina? dwunasta trzydzieści sześć, kurde no. Będę musiał się zbierać zaraz. Fajnie, super. No nie wiem, czy ta grubość lodu jest taka odpowiednia. Tam jest dziesięć centymetrów. I ci powiem, ten lód to nie jest za gruby, nie? Tak łażą ludzie z tymi dzieciakami, to może z dziesięć centymetrów jest. No właśnie, on jest taki, wiesz, mią miągwa taka jest, nie?
O, zobacz, gdzie siedzą na rybach, patrz, tu, tu, tam, tam, widzisz?
Ty!
Na środku. Wędkarze.
Ale wariaty. Widziałeś tych wędkarzy tam?
No.
To trzeba mieć najebane, a nie wędkę.
Sam, chciałeś powiedzieć samobójców?
Ty, to trzeba mieć naprawdę z główką trochę, nie?
No.
Nie, to trzeba mieć albo wychlane, bo nikt
Przecież to nie...
Ja bym ci tu nie wlazł, a gdzie tam tam?
normalny tam nie pójdzie, kurwa, w taką pogodę.
Ty, to ma dziesięć centymetrów. To, to jest takie, takie tyle, tyle.
No.
I to jest jeszcze taka, wiesz, taka miągwa już, nie?
No.
Przecież wczoraj było ciepło, dzisiaj jest ciepło.
Tak.
No co ty, to w ogóle dyskusji nie podlega.
Nie?
No co, za chujem, ja bym się tu bał wejść.
No.
No ile to będzie miało?
No dziesięć centymetrów gdzieś.
Tylko?
No pewnie. I to jeszcze jest takie, ten, te pierwsze dwa centymetry to jest taki, wiesz,
No i z brzegu jest mocniejszy, nie?
I to
Jak,
miągwa taka.
wszystko jest takie słowo honoru.
jak dalej? Tak.
No to jest takie, kurde. Ty, ale fajnie tak, nie?
Nie, podjechać się podjechał.
Fajnie było tak byś, wiesz, z kolcami. Mieć, mieć opony z kolcami i, i rura, nie?
Ten miał. Jeden miał, to zapierdalał na tym.
No, no, ja widziałem też filmik. Fajnie tak rura, nie? Tak sobie, wiesz, pff, przelecieć, nie?
No.
A są takie do kupienia, takie oponki z kolcami.
Co, co?
Są opony z kolcami do kupienia.
No wszystko teraz można kupić.
No. Fajnie. Super. No nie, czas mi się kończy, będę musiał spierdzielać. Jest dwunasta czterdzieści. czterdzieści minut jechałem. No fajnie, no.
Ale ci powiem, jak przez te kałuże jechaliśmy, to ja tak trochę obsrany byłem.
<laughs> Tak?
A ja wiem, że jest pod spodem.
No, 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 no. Że dziura jakaś, coś, nie?
No. Raz w pizzerii też tak jechałem odważnie z pizzą.
No to tak.
Jadę, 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 kałuża! Woda do góry, do kasku.
A jestem cały mokry. Teraz jak tutaj wjeżdżaliśmy, to miałem nogi na tym. Dostałem taki strzał, kurde, od przedniego koła, akurat tak na te.
No.
Zobacz, potąd.
No to teraz ci się przymarzną.
Ja nogi podgrzałem,
No przymarzną, przymarzną.
a tak i tak mi nogi zmarzły.
Mi tak jeszcze nie.
Jak każdemu.
A mi tak jeszcze nie, chociaż się dziwię, bo ja taki zmarzlak.
No.
Chcemy wracać?
Powiem ci, to tak jak z tymi rękawiczkami, wiesz?
Nie.
Chciałem sobie kupić rękawiczki tak właśnie przez internet.
Mhm.
Ja bym ci przerwę.
Ale kuzyn mówi, weź się wstrzymaj, pojedziemy do Torunia. Tam jest taki fajny sklep duży, nie?
Ten R R, tak?
Tak, tak, no. To ci powiem dobrze, że pojechałem, nie? Bo bym taką lipę kupił sobie.
Nie, to są rzeczy, które trzeba przymierzyć, nie?
No, dokładnie.
Tak samo nawet rękawiczki, jak weźmiesz za małe czy za duże, to ci się potem podwijają na rękę.
Tak jest. Potem tak przemyślałem, bo chciałem sobie kupić takie grube. O, to aż dotąd, wiesz, te, te, nie?
No, no.
Potem przemyślałem, kurde, ile ja będę to używał? Miesiąc? A one, wiesz, cztery stówy, nie?
No, no.
Ja mówię, ile będę to używał? Z miesiąc? I tak mówię, kurde, pierdzielę, kupiłem sobie te narciarskie. Zobacz, sto dwadzieścia złotych.
No. I pasuje.
No i cieplutkie są na tych bębramach. Patrz, jeszcze się wpierdzieliłem gdzieś tam w kałuży teraz i przysiąkłem.
No, ja te kupiłem za stówkę.
No.
To są adrenaliny też.
No.
Są ciepłe. Jedyne co mnie wkurza, że tu są krótkie, wiesz? Że ciężko mi kurtkę włożyć, nie?
Aha, aha. No, no. No dobra.
Jedziemy? Nie.
No ja będę uciekał zaraz, no.
A poproszę, poproszę.
Niech ci Bozia wie.
To jeden przygotowany.
Też?
Eee, nie muszę.
No masz, nie bądź.
W miarę widzę.
Nie wyłamuj się.
Poczuj się jak dublowiec.
No dobra, dziękuję.
Proszę. pięćdziesiąt złotych.
Kurwa, jaka rewelka.
Tylko?
No a jak? Promocja. W końcu już się trochę znamy, to nie będę zdzierał.
O, kamerkę można przetrzeć.
A ja dzisiaj do roboty pojadę sobie motorem, wezmę sobie przybory.
O, teraz wypchnąć kurde te motorki.
Co ty? My jak my, ale go wypchnij, kurwa.
No.
No, ja mam tydzień, ja mam tydzień L cztery.
<laughs> Ty, Michał, już lecisz?
Na badaniach za wojskowym.
To co powiedziałem?
Ja za chwilę będę leciał, no.
Ja polecę z tobą wtedy.
Tak ogólnie okej.
A wy o której chcecie wracać?
Najszybciej ściemnia.
Co?
No.
O której chcecie wracać?
Ja nie wiem.
Okulary mam, kurwa.
No wiesz, powiedziałem, że wychodzę na godzinę.
Ty okulary?
No właśnie.
<laughs>
Co jest, zbieramy się?
No ja będę wracał, nie wiem jak tam chcecie.
Ja będę jechał z Michałem, bo i tak muszę jeszcze sobie od niego materiały zgrać.
Ja też jadę, no co?
Ok.
Sam tak na deski, wilki jakie.
Starczy na dzisiaj. Buty mokre, także starczy. Ja cię pierdzielę, nie, muszę zejść.
Nie no, a myślę, że dlaczego ja nie siadam?
Jak na egzaminie, patrz. Ale czemu mi siadł? Siadł mi, kurde. Pięknie. Zapowietrzył chyba się cały, kurde, ten.
Co ja ci mogę powiedzieć? Jak na filmiku, jak ten raz mi się wy- wyrżnął, to już wiem, jak na lodzie go pchać.
Siadł mi tylny ten hamulec. <laughs> Tylny hamulec mi siadł.
No co ty?
No, spadł do zera. No. W ogóle nie mam. A i tak nie używałem. Do, do, do zera.
O ma.
No. <laughs>
Odprowadził maluszka.
Także będzie serwis.
No będzie, będzie pewnie.
Dobra. Pierdzielamy. Kto prowadzi?
Nie mam pojęcia, ale znając życie, ja pewnie trafię, więc pewnie będę musiał być na końcu.
O, tak będę jechał całą drogę. Koniec dzisiejszej przejażdżki. Wracamy do domciu.